Dzień dobry, witamy dzisiaj w piątym odcinku Wlotinga Zawodowca. Pokaże on dzisiaj swoją magię. Ubrał specjalnie do tego białą bluzę i zostawił wczorajsze spodenki z Kipsty. Pokaże nam on swoją nadzwyczajną magię, nie? No, to czekamy. No, widzieli Państwo, jak on to zrobił? Widzieli Państwo? To jest coś nieprawdopodobnego. Kurde, to jest coś. Co masz na temat?
Tak. Magia. Ten, ja się uczyłem w tego i jakieś, nie wiem, z jakieś 5 minut, ale ten, wam może to zająć jakieś 12 lat. No.
Aha, no to żaden problem dla Polski.
No.
Dobra, to dziękujemy i zapraszamy na szósty odcinek, który już ukaże się niedługo. Dziękujemy.